Jest Wielki Piątek. Dzisiaj parkuję w okolicy Hanoweru. Jadę zwiedzić stolicę Dolnej Saksonii. Na dworcu głównym w Hanowerze ruch. Wielki Piątek w Niemczech jest dniem wolnym, ale jak widać sklepy każdego rodzaju na dworcu są otwarte. Stoję przed dworcem głównym w Hanowerze, a przed nim pomnik Ernsta Augusta, króla Hanoweru. Hanower przez jakiś czas był księstwem, był królestwem. Ojcu kraju wierny lud. Część trasy może mi się uda przejechać rowerem. Kilometrów do zrobienia mam bardzo dużo. Takie duże przejście podziemne z centrum miasta na dworzec. Tutaj wyjście na perony, a tam daleko jeszcze.
Po śmierci króla Wielkiej Brytanii i Irlandii Wilhelma czwartego, który nie pozostawił po sobie potomków uprawnionych do dziedziczenia, na tronie zasiadła jego siostrzenica Wiktoria. W Hanowerze natomiast obowiązywało prawo, które przewidywało wyłącznie dziedziczenie męskie. Dlatego Wiktoria nie mogła przejąć tronu hanowerskiego. Zatem na tronie Hanoweru zasiadł jej wuj Ernst August, co zakończyło trwającą sto dwadzieścia trzy lata unię personalną między Wielką Brytanią a Hanowerem. Król Ernst August okazał się niepopularnym władcą o antyliberalnym stylu rządzenia, który uchylił stosunkowo liberalną ustawę zasadniczą uchwaloną przez jego poprzedników.
No to sobie pojeździłem, chociaż widzę, że i tak <laughs> mało kto zwraca uwagę na to. Więc i chyba też, nie wiem, jakie mandaty są za złamanie tego zakazu. A z trzeciej strony, żeby nie było, że sam na siebie składam donos na YouTube'a, to lepiej zejdę z tego roweru. Ta część już nie podlega pod dworzec, sklepy są zamknięte. Taki sprytny sposób, żeby dodatkową kondygnację sklepu umieścić. Pani sobie ścieli po nocy. Niewielu w Niemczech widzę żebraków i bezdomnych. Koepke Uhr. Pierwszy zegar stał tutaj w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Został zniszczony w czasie drugiej wojny. Po drugiej wojnie postawiono tutaj nowocześnie wyglądający zegar. No ale żeby nawiązać do historii, w dwudziestym pierwszym wieku postawiono replikę tego pierwszego. No to jest takie tradycyjne miejsce spotkań w Hanowerze. Miejsce różnych wydarzeń artystycznych, bo i tutaj jest duży plac dostępny. Opera hanowerska z połowy dziewiętnastego wieku, zbudowana w stylu klasycystycznym. I tak jak większość zabytkowych budynków w Hanowerze, jest to rekonstrukcja. W czasie drugiej wojny światowej Hanower był wielokrotnie bombardowany. Wiele dzielnic zostało praktycznie całkowicie zrównanych z ziemią. Mapa miast dla niewidomych.
Żeby nie było, że jak sobie jeżdżę pod tym zakazem, to tutaj jest dużo pasów rowerowych. Galeria Luizy w remoncie, ale oni tutaj się chwalą takimi właśnie przeszklonymi dachami. Dalej nie będę wchodził, bo nic ciekawego nie zobaczę, ale to też był jakiś stary dom handlowy, odbudowany po wojnie w stylu już bardziej nowoczesnym, współczesnym. Widzicie, jest ścieżka rowerowa. Nie łamy przepisów tym razem. Luisenhof. To któż to jest? Galeria Cadoro. No to zapraszam do Wenecji przy tej okazji, gdzie można zobaczyć zamek Cadoro. Sidewalk Judge, czyli sędzia chodnikowy, czy sędzia, który urzęduje na chodniku. Pomnik upamiętniający Holokaust i hanowerskich Żydów zamordowanych w czasie drugiej wojny światowej, czy w czasie rządów nazistowskich. Przy operze młodzież się bawi. Nie wiem, czy nie czują pewnego dysonansu, czy mają na to wyrąbane. Znani z imienia i nazwiska zamordowani. A, i tu są chyba też miejsca, gdzie zostali zamordowani. Auschwitz, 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 ojej. Auschwitz, Auschwitz. Tyle dobrego, że nie Oświęcim, nie? Ryga. Gdzie niegdzie jest napisane, że deportowani dokądś gdzieś tam. No ale to wszystko przy <laughs> rapowej muzyce, że im to się klei. <laughs> Albo po prostu, kiedy kogoś posądzasz o złośliwość, to może jest to zwyczajnie głupota. Widzę, że dużo do Rygi. Dachau, Stutthof. Bardzo dużo ludzi przeprasza, że mi wchodzi w kadr. Louis Stromeyer, nie znam człowieka. Karl Karmarsch. Heinrich Merschner. No, bardzo okazały budynek. Pomnik Leibniza. Czy będzie dobrze widać? Pierwsze skojarzenie to oczywiście system binarny. dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem. No tutaj wielokrotności dwójki. System binarny to oczywiście zera i jedynki. Wszystkie komputery działają w oparciu o system binarny. Bardzo dużo otwartych terenów zielonych i ładnie zagospodarowanych. Podobnie jak w Wiedniu. Przechodzące osoby trzymające się za ręce. Pani idąca. A z tej strony pan idący. Bardzo lubię platany. Aż dziwne, że platan nie stał się symbolem Bożego Narodzenia. Ma kulki z nasionami. Tutaj w średniowieczu stała brama świętego Idziego, więc tutaj się kończył średniowieczny Hanower. Śladu nie ma po tej bramie. No, jak widać, Hanower ma metro. Kościół świętego Idziego, zniszczony w czasie drugowojennych bombardowań, nie został odbudowany. Stoi tutaj jako świadek czasów, żeby przypominać, czym się kończą różne niemądre pomysły. Wojna i katastrofa.
Kosztowała wiele istnień ludzkich. I pierwsza, i druga wojna światowa. W Hamburgu stoi podobny kościół Świętego Mikołaja. A ta biała linia to instalacja artystyczna. Tak się układa cień murów określonego dnia, określonej porze dnia. Hanower jest siostrzanym miastem Hiroshimy. Tutaj jest pokazane zdjęcie rentgenowskie, które symbolizuje ofiary zrzucenia bomby atomowej, której błysk był tak wielki, że światło przebijało się przez ciała i było widać szkielety ludzi, którzy chwilę później umierali. Dzwon japoński, który jest darem miasta Hiroshima dla Hanoweru. Znajduje się na nim znak atomu. Nowy ratusz zbudowany na początku dwudziestego wieku. Kopuła z iglicą liczą sobie dziewięćdziesiąt osiem metrów wysokości. Ciągle tu tutaj urzędują władze miasta. Godzina trzynasta. Okazały i jak to często bywa, budowany po to, by pokazać potęgę miasta. Przed ratuszem stoi łucznik, który ma symbolizować odpowiedzialność burmistrza za jego czyny. Jest to mieszkaniec, który mierzy do burmistrza w jego okno, żeby burmistrz się pilnował. Kiedy zrobi coś, co się mieszkańcom nie podoba, strzała może opuścić ten łuk. Miło z ich strony, że w święto jest otwarte. No i co? Można zobaczyć drogę, jaką przeszedłem. A, bo to jest Hanower po bombardowaniach. Jak mawiają starożytni turbolechici, kto sieje wiatr, ten od miecza ginie. Hanower w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym. Tutaj jest brama Świętego Idziego, której już nie ma. Tak ona wyglądała. Tutaj jest kościół Świętego Idziego, czyli te ruiny nieodbudowane. No i zobaczcie, jakie to są umocnienia, żeby to miasto zdobyć. To nie było takie hop siup. Jedna fosa, bastiony, mury, wieże. A tak wyglądał Hanower przed drugą próbą podbicia świata, jaką Niemcy podjęli. Jeszcze jeden rzut okiem Hanower dzisiaj. A tutaj lista urzędników, którzy zginęli w Wielkiej Wojnie. Oddali życie za ojczyznę. Druga tablica. Trochę ich było. Wystawa przedstawiająca zdjęcia po trzęsieniu ziemi w Hatai i Antalii. Chyba każdą część roweru trzeba by przypiąć. Ratusz z drugiej strony. Do stawu prowadzą szerokie schody. Ciekawe, czy w stawku można się kąpać.
Pomnik Mahatmy Gandhiego. Kilka dni temu słuchałem podcastu o Indiach. Brytyjczycy nie chcieli wyjść z Indii, mówili, że jak wyjdą, to w Indiach będzie bałagan. Na co Mahatma Gandhi odpowiedział, ale to będzie nasz bałagan. Brama herbowa. Pomnik siedmiu z Getyngi. Kiedy król Hanoweru, ten, którego pomnik jest przed dworcem głównym, odmówił złożenia przysięgi na konstytucję, a nawet ją uchylił. I siedmiu profesorów z Getyngi odmówiło złożenia ślubu lojalności wobec króla. Był to duży protest, pochodzi za początek walk prawa człowieka. Wśród siedmiu profesorów z Getyngi byli bracia Grimm. Platany bardzo dobrze znoszą miejskie zanieczyszczenia. Jak widać, dają się bardzo ładnie formować. Kiedy tutaj się wszystko zazieleni, powstanie na pewno piękna pergola. Siedziba parlamentu Kraju Związkowego Dolna Saksonia. Jedność, prawo, wolność.
W Niemczech są trzy Saksonie. Dolna Saksonia ze stolicą w Hanowerze, Saksonia-Anhalt ze stolicą w Magdeburgu i Saksonia ze stolicą w Dreźnie. Nazwa Anglosasi wzięła się od plemienia Sasów, czyli Saksonów, a także od plemienia Anglów, które zamieszkiwało tereny dzisiejszej południowej Danii.
Nie ma miejsca dla przemocy wobec kobiet. Ein Platz z Poczdamu bardziej mi się podobał. Dotarłem na średniowieczny stary rynek, kościół targowy i stary ratusz. Stary ratusz miał zostać rozebrany w dziewiętnastym wieku. Mieszkańcy postawili się władzom, ale został on zniszczony w czasie drugiej wojny światowej i to jest jego rekonstrukcja. Druga część bardzo włoska. I tradycyjny punkt programu, wypożyczalnia miejska. Szukamy polskich autorów albo polskich tytułów. Nie widzę. Pomnik Marcina Lutra. Ale zaczęło wiać. Mam nadzieję, że mikrofon wyłapuje mój głos, a nie wiatr. Wystrój jest bardzo skromny. Zupełnie nie mam pojęcia, co to przedstawia. Bardziej mi jakąś sztukę Majów przypomina. To jest pod wezwaniem świętego Jerzego, no więc musi być święto Jeże zabijający smoka. Ulica Kramów przy Starym Rynku w średniowieczu. Na pewno bardzo pożądane miejsce na lokalizację jakiegoś małego geszeftu. Leibniz Haus. Pierwotnie kamienica wielkiego patrycjusza, a pod koniec siedemnastego wieku zamieszkał tutaj Leibniz, który jest uważany za największego mieszkańca Hanoweru, najbardziej słynnego. Tutaj znajdowała się biblioteka dworska. Przed domem Leibniza stoi fontanna Oskara Wintera. Kto odnajdzie złoty pierścień i go dotknie, będzie miał szczęście. Nie jest to łatwe, jak widać. Z tej strony nie wygląda tak okazale jak z tamtej. Z tamtej zresztą może i też nie. Żeby nie było, że tylko kebaby i kebaby. Ale czy ja się tym najem, to mocno wątpię. Uniwersytet Leibniza. Dojechałem do rezydencji królewskiej, ale niestety zwiedzających jest tak dużo, że bilety już nie były sprzedawane. Byłem tutaj kilka lat temu. Wrzucę jakieś stare zdjęcia. Jak nazywa się ta dyscyplina?
Takie podróżowanie rowerkiem dużo bardziej mi się podoba. Praktycznie nie jestem zmęczony, a zobaczyłem znacznie więcej, niż mógłbym zobaczyć chodząc z buta. Friedrich von Schiller, autor słów do hymnu Unii Europejskiej, której muzyka została skomponowana przez Beethovena. No, przyznać się, kto zna słowa hymnu Unii Europejskiej?
O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta na twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Ona w sercu, w zbożu, w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, w niej najwyższy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Pamiętam to jeszcze z podstawówki, bardzo mi się podobało wtedy. Chociaż wtedy nawet nikt nie marzył, że będziemy członkiem Unii Europejskiej. Dlatego bardzo nie rozumiem tych, którzy tak na Unię psioczą. Najwyraźniej nie pamiętacie, co było, kiedy u nas władza radziecka dominowała. Kolejne nie wiadomo co. Człowiek na <laughs> jeleniu. Pierwsze skojarzenie to oczywiście baron von Münchhausen, który udał się na polowanie. Niestety nie zabrał pocisków, ale miał przy sobie czereśnie i załadował flintę pestkami. Strzelił. Wydawało mu się, że nie trafił, ale jakie było jego zdziwienie, kiedy następnego roku zobaczył jelenia z czereśnią na głowie.
I tak oto moja wycieczka zatoczyła koło. Jestem na dworcu głównym. Kupuję bilet, wracam do ciężarówki. Chwila odpoczynku i kończę robotę, którą powinienem był skończyć wczoraj. No ale święto. Tłum taki sam jak w południe. W tę stronę ma więcej szczęścia. Kiedy jechałem do Hanoweru, to musiałem stać z rowerkiem, bo tyle innych osób miało wózki i rowery. W różnych niespotykanych miejscach Niemcy przypominają sobie o swojej historii. W tym miejscu od czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego roku tysiące mężczyzn, kobiet i dzieci było bez praw, pozbawionych, zmuszanych do przymusowej pracy na rzecz kolei Rzeszy. jedenastego kwietnia czterdziestego piątego roku zostali uwolnieni przez aliantów.
Mały suplement do wycieczki. Takie malutkie bilety kupiłem w automacie biletowym. Trafiłem na kontrolę, no i okazało się, że te bilety muszą być kasowane przed wejściem do pociągu. Na szczęście konduktor był wyrozumiały i skasował mi go na miejscu. Nie policzył mi kary. Człowiek się uczy całe życie. Wcześniej kupowałem dużo większe bilety i one chyba miały nadrukowane godziny i daty.